I w tym materiale Państwo witryny kiosków z gazetami, a teraz jest ze mną w bilansie ktoś, kto takie gazety czyta w oryginale, nie dlatego, że tego języka się nauczył, tylko dlatego, że to jest jego język ojczysty. Loukas Notopoulos, ekonomista, prezes, prezes Vivus kropka p l. Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Grek, który pracuje od lat w Polsce, stąd ta fenomenalna znajomość języka polskiego.
Zgadza się.
Czy sądzi pan, czy jest pan przekonany, że Grecy są przekonani do tego, że chcą zostać w strefie euro?
Grecy nie chcą wychodzić ze strefy euro, natomiast chcą pozostać na własnych warunkach. Warunki, które były stosowane przez Trojkę przez ostatnie pięć lat, są po prostu przez greckie społeczeństwo nie do zaakceptowania. I to wyszło też przy ostatnich wyborach.
Ale pan uważa, że te warunki będą były błędne jako finansista, jako człowiek, który zna się na tym?
No, trzeba przyznać, że to był po prostu eksperyment stosowany właśnie na Grecji. Grecja jest państwem od dwa tysiące dziesiątego nieoficjalnie zbankrutowanym, no ale technicznie zbankrutowanym. Zastosowano po prostu jakąś taką kurację, którą wymyślono praktycznie w Europejskim Banku Centralnym, w Komisji Europejskiej i we Frankfurcie, pod nadzorem oczywiście rządów niemieckich w Berlinie. Zastosowano pewną kurację, która w Grecji kompletnie nie wyszła, a co spowodowała? Spowodowała tylko zwiększenie długu greckiego z poziomu stu dwudziestu procent do poziomu stu osiemdziesięciu procent.
No ale to co trzeba było zrobić w sytuacji, kiedy dług był sto dwadzieścia, teraz jest ponad sto siedemdziesiąt do gospodarki, do P K B, bo P K B się skurczyło rzeczywiście.
P K B się skurczyło.
To co wtedy trzeba było zrobić, pańskim zdaniem?
No, wszystkim, wszystkim nie, nie przychodziło do głowy po prostu sobie zastosowanie jednego podstawowego narzędzia, restrukturyzacji. Bo trzeba powiedzieć, że w Grecji nie zastosowano...
Znaczy zarować dług, znaczy ogłosić, że nie spłacamy, tak?
No, no widzi pan, w dwudziestym wieku Niemcom darowano dług co najmniej cztery razy. Dwa razy w latach dwudziestych, raz w latach trzydziestych i raz w latach pięćdziesiątych. I Niemcy są tym, kim są dzisiaj. Może Grecy też trzeba to zastosować.
Ale pan mówi dokładnie jak Janis Varoufakis.
<laughs>
Czy jest teraz ktoś w Grecji, kto myśli inaczej niż minister finansów, bo on nawet chciał konferencje specjalne, takie jak dla Niemców zrobiono.
Grecy już przestają być przekonani do tego rządu i jest takie greckie fajne powiedzenie, że ochrzcili po prostu rybę mięsem, nazwali rybę mięsem, że po prostu nazywają to sukcesem.
Już do Syrizy są...
Już do Syrizy już ludzie przestają być przekonani, no bo trzeba pamiętać, bo się ugięła, dokładnie, bo tak naprawdę jedyne, co im się udało, to że po prostu trojka nie jest nazywana trojką, <laughs> więc jest nazywana instytucją tak trójstronną i że negocjacje już nie będą prowadzone w Atenach, ale będą prowadzone w Brukseli pod nadzorem Komisji Europejskiej.
Bo za miękka, bo się ugięła? Jest nazywana institutions. Ale prace będą w Atenach, będą jeździć.
Ale prace będą nadal w Atenach, będą te przygotowawcze.
Tak.
Schäuble wczoraj tak naprawdę przytupał nóżką i powiedział, że po prostu nie, po, nie poruszyliśmy się w ogóle do przodu, a grecki czas się kończy, ten piątek się właśnie kończy.
Dobrze, ale co zrobić, ale co zrobić w zamian? W ten piątek musi skupić bony skarbowe z rynku, tak?
Dwa miliardy euro, których Grecja nie posiada, bo Grecja po prostu chce wypłacić pensję swoim urzędnikom państwowym, natomiast nie ma pieniędzy na to, żeby zapłacić te dwa miliardy euro właśnie tych e, obligacji, części obligacji.
No dobrze, ale jakie, jakie jest w takim razie inne wyjście? Dać Grecji jeszcze więcej pieniędzy niż dano do tej pory? dwieście czterdzieści miliardów euro w ramach tej pomocy, jaką Grecji dawano przez te kilka lat.
No, ustalmy, Grecja z tego nie otrzymała oczywiście żadne pieniądze. Te pieniądze po prostu przepłynęły z jednego konta technicznego na drugie konto techniczne.
dwieście czterdzieści, ponad dwieście czterdzieści miliardów, które po prostu popłynęło, to w ogóle do greckiej gospodarki nie przyszło. Natomiast co należy teraz zrobić? No, nikt sobie nie wyobraża gospodarka, która po prostu jest bardzo słabą gospodarką strukturalnie, nie ma żadnego przemysłu, stoi tak naprawdę na usługach i na turystyce. Co należy zrobić? No, należy jednak restrukturyzować. Trzeba zapomnieć o tym, że Grecja Trzeba zapomnieć o tym, że Grecja spłaci swój dług, wydłużyć po prostu ten dług prawdopodobnie do pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat, żeby Grecja spłacała najwyż-, najwyżej e, odsetki.
Co to znaczy restrukturyzować? Aha.
Bardzo fajne rozwiązanie e, opowiadał Varoufakis, tak zwany perpetuum bonds, perpetual bonds, które po prostu faktycznie miałyby, nie miałoby daty wykupu, ale miałyby tą pewność, że spłacane by były odsetki.
Są takie obligacje wieczne na różnych rynkach.
Są.
To nie jest taki wynalazek zupełnie kontrowersyjny, prawda?
Są. Zgadza się, zgadza się.
Wielka Brytania kiedyś wyemitowała takie wieczne obligacje.
Tak.
No ale to jest Wielka Brytania, to, to jest Wielka Brytania.
To jest Wielka Brytania, tak, za nimi stoi bank, bank centralny.
Okej, ale zaczęliśmy od tego, czy, czy pan uważa, że Grecy chcą zostać w strefie euro? Czy pan uważa, że Grecja zostanie w strefie euro? Czy jest jednak ryzyko, że ze strefy euro wypadnie?
Znaczy, głęboko wierzę, że wszyscy Grecy chcą zostać w strefie euro, bo nie wyobrażamy sobie, znaczy skutki będą katastrofalne.
Ale dla kogo? Dla strefy euro czy...
Dla, Gre-, dla Greków, dla Greków w pierwszej kolejności.
Ale
To, że straciliśmy dwadzieścia pięć procent P K B jest nic w porównaniu do tego, co się stanie po tym, jak wyjdziemy z strefy euro.
mieliby własny, słaby pieniądz, odzyskaliby konkurencyjność, cały świat by jeździł do Grecji na wakacje.
No, nie chciałbym stać się Wenezuelą, naprawdę. Ten przykład Wenezueli, gdzie jest po prostu hiperinflacja, gdzie są kartki, gdzie ludzie po prostu nie mogą kupić, no właściwie niczego w sklepach.
No dobrze, ale co w takim razie, jeżeli Varoufakis już grozi kolejnymi wyborami, to...
Varoufakis nie może nikomu grozić. Oni zrozumieli to po miesiącu, jak są w władzy, że tak naprawdę bycie krzykliwym politykiem do niczego nie prowadzi w Europie. Lata osiemdziesiąte skończyły się. W latach osiemdziesiątych Grecja tak prowadziła politykę.
Loukas Notopoulos, ekonomista, prezes Vivus kropka P L, Grek, finansista pracujący w Polsce od lat. Grecja to także ojczyzna wielkich armatorów, prawda? Tak, to teraz, to teraz pokażemy Państwu, no nie związany z Grecją, ale wielki, wielki...
Zgadza się. Wiel-